Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Jak prawidłowo komunikować się z inspektorami policji drogowej na drodze, jakich zwrotów lepiej nie mówić. Film o prawidłowej komunikacji z inspektorami policji drogowej. Wielu kierowców gubi się, gdy widzą gest inspektora policji drogowej zapraszający ich do zatrzymania się i nie wiedzą, jak prawidłowo się zachować. Niektórzy z nich starają się przypodobać i żartują, aby surowy egzekutor prawa poczuł się swobodnie. Inni od razu próbują postawić inspektora na swoim miejscu, pokazać, kto tu rządzi, odeprzeć jego ewentualne roszczenia. Zaczynają komunikację od chamstwa, a najbardziej zaawansowani grożą swoimi powiązaniami z wpływowymi ludźmi. Takie zachowanie ze strony kierowcy najczęściej przynosi odwrotny skutek. Inspektor policji drogowej jest na służbie i działa zgodnie z przepisami, nie kupi żartów ani nie przestraszy się gróźb. Najprawdopodobniej sprawa w takich przypadkach zakończy się tym, że podejrzliwość inspektora policji drogowej wzrośnie, a ty stracisz czas, jeśli będzie chciał skontrolować twój samochód. Jak zachowywać się poprawnie, jeśli zostaniesz zatrzymany przez funkcjonariusza policji drogowej na służbie, aby komunikacja była przyjemna dla obu stron i nie zakończyła się wybuchem emocji i niepotrzebnym dokuczaniem. jeden. Nie kłóć się, jeśli uważasz, że zostałeś zatrzymany niesłusznie. Może ci się wydawać, że inspektor zatrzymał cię bezpodstawnie, nie przekroczyłeś dozwolonej prędkości, jesteś trzeźwy, wszystko jest z tobą w porządku. W czym więc problem? Należy pamiętać, że inspektor jest urzędnikiem, który działa zgodnie z wewnętrznymi przepisami departamentu, a jego praca jest kontrolowana przez przełożonych. Zapoznaj się z regulaminem administracyjnym zatwierdzonym zarządzeniem numer sześćset sześćdziesiąt cztery z dnia dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku, aby dowiedzieć się, czym dokładnie kieruje się inspektor, zatrzymując cię na drodze. Dlatego też, jeśli zostaniesz zatrzymany, może to mieć różne, nieznane ci przyczyny. Może się zdarzyć, że kontrola drogowa jest związana z informacją, na przykład samochód podobny do twojego uciekł z miejsca wypadku. Można to też wytłumaczyć kontrolą dokumentów, do której policja drogowa ma pełne prawo. Być może na drodze prowadzona jest specjalna operacja, która również może być powodem zatrzymania i kontroli. dwa.
Spokojnie przekaż inspektorowi swoje dokumenty. Wymogiem prawnym ze strony inspektora policji drogowej jest poproszenie kierowcy o przedstawienie dokumentów do kontroli w celu upewnienia się, że są one autentyczne. Prawo jazdy zostało wydane na ciebie lub masz pełnomocnictwo do prowadzenia pojazdu. Jeśli zostaniesz zaproszony do samochodu policji drogowej w celu zarejestrowania protokołu, nie ma sensu odmawiać, ponieważ pod wideorejestratorem, który musi być tam obecny, inspektor nie naruszy przepisów, stawiając kierowcy bezprawne żądania. W samochodzie patrolowym szansa na stanie się ofiarą wymuszenia jest mniejsza. trzy. Inspektor musi się przedstawić i okazać prawo jazdy. Funkcjonariusz, a inspektor jest urzędnikiem państwowym wykonującym swoje obowiązki służbowe. Zatrzymując samochód musi podać swoje dane, imię i nazwisko oraz stanowisko. Powinieneś pamiętać, że jeśli nie zostaniesz przedstawiony, masz pełne prawo do wyrażenia takiego żądania. W uprzejmej formie powiedz kontrolerowi, że chcesz zobaczyć jego oficjalną legitymację. Dokumenty należy okazać na pierwsze żądanie i można je studiować tak długo, jak to konieczne. cztery. Możesz pozostać w samochodzie. Nie spiesz się, aby wyskoczyć z samochodu i pobiec do inspektora policji drogowej. Zgodnie z prawem możesz pozostać w pojeździe, chyba że poprosi cię on o opuszczenie samochodu. W takim przypadku nie kłóć się i opuść kabinę. Policja może poprosić cię o wysiadanie, aby upewnić się, że jesteś trzeźwy, twoje ruchy są skoordynowane, a mowa nie jest zaburzona. pięć. Otwórz bagażnik, gdy zostaniesz o to poproszony przez funkcjonariusza. Policja drogowa ma prawo zażądać od kierowcy, aby wysiadł z samochodu i otworzył bagażnik w celu przeprowadzenia kontroli. Przestrzegaj tego wymogu prawnego, ale pamiętaj, że kontrola jest kontrolą wzrokową, podczas której inspektor policji drogowej nie może wejść do twojego samochodu i przeglądać twoich rzeczy rękami. Nie dostanie się też do bagażnika, sprawdzając komorę pod kątem zabronionych przedmiotów. Inną opcją jest sytuacja, w której policja poprosi o sprawdzenie samochodu poprzez jego przeszukanie. Tutaj potrzebne będzie albo nagranie wideo, utrwalające wszystko, co się dzieje, albo obecność świadków. Muszą to być co najmniej dwie osoby. Inspektor sporządzi protokół, który musisz podpisać, jeśli zgadzasz się ze wszystkim, co się dzieje. Podczas przeszukania policja ma prawo zabrać rzeczy znajdujące się w samochodzie lub w bagażniku i sprawdzić je. sześć.
Uprzejma komunikacja jest obowiązkowa. Z reguły funkcjonariusz policji drogowej, który cię zatrzymał, zwraca się do ciebie grzecznie, używając słowa ty. Ty również powinieneś być uprzejmy i spokojny. Przywitaj się z funkcjonariuszem i kontynuuj rozmowę spokojnym tonem, zachowując uprzejmość i zwracając się do niego per ty. Nie pozwalaj sobie na familiarność i żarty, to natychmiast wywołuje negatywną reakcję, a komunikacja może stać się nieprzyjemna. Jeśli zachowasz spokój, porozmawiasz z inspektorem z szacunkiem i uprzejmością, inspekcja zakończy się szybko i bez większych szkód dla ciebie. Nawet jeśli nieco naruszyłeś przepisy, funkcjonariusz policji drogowej może przymknąć oko i puścić cię bez mandatu. Jeśli zachowujesz się niegrzecznie, wykrzykujesz obelgi, inspektor nie tylko nie przepuści cię bez kontroli, ale przeprowadzi ją z należytą starannością. A jeśli jesteś zbyt agresywny, możesz czekać na areszt administracyjny. siedem. Nie rób żartobliwych uwag. Jeśli inspektor zapyta cię, co jest w bagażniku, nie żartuj, że masz tam broń lub materiały wybuchowe. Może ci się to wydawać bardzo dowcipne, ale pamiętaj, że organy ścigania nie rozumieją takich żartów. Inspektor policji drogowej ma obowiązek zareagować na twoje zgłoszenie i sprawdzić twoje informacje, niezależnie od tego, jakie one są. Przygotuj się na długie zatrzymanie i dokładną kontrolę bagażnika. Policja musi mieć pewność, że nie przewozisz niczego zabronionego. Jeśli na pytanie, czy piłeś alkohol, postanowisz zażartować, że jesteś pijany, przygotuj się na podróż na miejsce kontroli oraz stratę czasu i nerwów. osiem. Nie spiesz się z filmowaniem testu. Jeśli chcesz się ubezpieczyć i nagrać wszystko, co się dzieje, możesz to zrobić. Ale nie zapominaj, że to działanie już początkowo wskazuje na twoją nieufność wobec przedstawiciela organów ścigania. W rezultacie inspektor policji drogowej będzie już z góry negatywnie nastawiony do ciebie, a zatem formalna kontrola może przerodzić się w nieprzyjemną rozgrywkę. Dlatego lepiej jest rozpocząć komunikację w przyjazny sposób, ale jeśli zauważysz, że inspektor zaczyna stawiać nieuczciwe lub niezgodne z prawem żądania, to w takim przypadku dowody wideo mogą być przydatne w przyszłości do dochodzenia swoich praw w sądzie. dziewięć. Nie oferuj inspektorowi policji drogowej jałmużny. Dawno minęły czasy, gdy sprawy rozwiązywało się po prostu przekazując pewną sumę pieniędzy z rąk do rąk pozbawionego skrupułów łowcy w epoletach, który odcinał kupony od przestępców na drogach. Dziś inspektor jest uzbrojony w wideorejestrator przymocowany do munduru, a urządzenie to jest również zainstalowane w radiowozie. Dlatego jeśli zaproponujesz łapówkę urzędnikowi, może się to dla ciebie bardzo źle skończyć, ponieważ czyn ten jest karalny jako przestępstwo i grozi za niego kilka lat pozbawienia wolności. Pamiętaj, że wszystkie twoje działania są rejestrowane, Zachowuj się z godnością, nie obrażaj funkcjonariuszy policji drogowej, nie używaj wulgaryzmów. Wideofilmowanie jest obowiązkowe, jeśli policja drogowa przeprowadza czynności procesowe, jeśli kierowca jest zawieszony w prowadzeniu pojazdu lub w celu zbadania stanu nietrzeźwości. Nagrania te mogą być przedstawione jako dowód w sądzie i nie mogą być umieszczane w sieci w celu publicznego dostępu. dziesięć. Nie należy grozić inspektorowi wpływowymi powiązaniami. Ludzie myślą, że mogą przestraszyć przedstawiciela policji drogowej, grożąc, że zadzwonią do swoich znajomych, bardzo ważnych osób, które mogą rozwiązać sprawę z inspektorem na poziomie jego przełożonych. Jak mówią sami inspektorzy, takie groźby są najczęstszymi przypadkami na drodze, gdy pojawiają się spory. I z reguły jest to tylko próba wpłynięcia na działania inspektora i skłonienia go do puszczenia sprawcy bez konsekwencji. Jeśli kierowca próbuje udawać ważną osobę, prowadzi to tylko do zwiększenia podejrzeń i dokładniejszej kontroli. Co powiedzieć inspektorowi policji drogowej, aby obrócić sytuację na swoją korzyść? Poczekaj chwilę, sprawdzę ten artykuł o przepisach ruchu drogowego w Google. To zdanie przydaje się, gdy inspektor policji drogowej oskarżył cię o wykroczenie z artykułu przepisów ruchu drogowego, o którym nie masz pojęcia. Po pierwsze, uzyskasz informację o tym, jakie konkretne wykroczenia przypisuje ci służba patrolowa. Po drugie, przedstawi cię jako osobę pewną siebie, kompetentną i odpowiedzialną, do której inspektor będzie odnosił się z większym szacunkiem. Jeśli uważasz, że nie złamałeś żadnego przepisu, będziesz miał możliwość obrony. Zadzwonię do recepcji, aby wezwać osobę odpowiedzialną. Jeśli istnieje konflikt i nie zgadzasz się z oskarżeniami funkcjonariuszy policji drogowej lub ich działania są twoim zdaniem niezgodne z prawem, możesz wypowiedzieć to zdanie kontrolne. Jeśli dodatkowo nagrasz wykroczenie na swoim telefonie, będziesz miał możliwość złożenia skargi i wszczęcia audytu wewnętrznego przeciwko inspektorowi, który narusza przepisy. Sporządźmy protokół. To zdanie przyda się, gdy inspektor będzie chciał się z tobą rozwieść, oskarżając cię o to, że byłeś pijany i rzekomo odmówiłeś badania lekarskiego. Jeśli naprawdę nie masz śladów alkoholu w organizmie, inspektor policji drogowej będzie musiał towarzyszyć ci w badaniu w specjalnej placówce medycznej. Tam okaże się, że jesteś trzeźwy jak ryba. Jest mało prawdopodobne, aby funkcjonariusz nalegał, jeśli nie jest pewien twojego odurzenia. Napiszę w protokole, że nie zgadzam się z naruszeniem i potrzebuję obrońcy. Jeśli rzeczywiście zaznaczysz to w protokole, inspektor będzie musiał rozpatrzyć twój wniosek o udział obrońcy, aby podjąć decyzję. Sąd weźmie pod uwagę, że obrońca nie został ci zapewniony, a procedura rejestracji wykroczenia została przeprowadzona z naruszeniem przepisów, więc sąd uchyli decyzję. Jest to skuteczna metoda, ale tylko wtedy, gdy jesteś niewinny, ale chcesz zostać oskarżony o poważne przestępstwo, czego nigdy nie powinieneś mówić inspektorowi. Komendancie, spieszę się, mam ważną sprawę do załatwienia. Po pierwsze, należy wykluczyć takie znane odniesienia jak szef, szef, dowódca. To natychmiast wywoła negatywne wrażenie. Stwierdzenie, że spóźniłeś się w pilnej sprawie, jest sygnałem dla funkcjonariusza policji drogowej, że konieczne jest bliższe przyjrzenie się twoim dokumentom w pojeździe, sprawdzenie numeru rejestracyjnego samochodu w bazie danych policji drogowej. Na jakiej podstawie zostałem zatrzymany? Złożę skargę. Jeśli będziesz grozić, arogancko stawiać inspektora na swoim miejscu, w każdy możliwy sposób szastać swoimi prawami, to nieliczna pobłażliwość. Funkcjonariusz policji drogowej to także osoba ze swoim zawodowym ego, a zranienie go oznacza wywołanie reakcji. Produktywny dialog nie będzie już działał. Inspektor może przeprowadzić kontrolę z całą surowością prawa, a ty zostaniesz z protokołem i bez sporej ilości komórek nerwowych. Wybacz mi, właśnie dostałem prawo jazdy. Komu próbujesz współczuć? Jeśli złamałeś przepisy, jesteś winny. Inspektor będzie miał całkowitą rację, wnosząc oskarżenie. W końcu jeśli wydano ci licencję, znasz zasady i nie powinieneś ich łamać. Puść mnie, co? Zabieram dzieci na poranek, żonę do szpitala położniczego. Gdziekolwiek się wybierasz, nie jest to powód do łamania przepisów ruchu drogowego. Jest mało prawdopodobne, że inspektor policji drogowej będzie tak sentymentalny, że pozwoli ci odejść bez sporządzenia raportu o naruszeniu przepisów, jeśli naprawdę popełniłeś błąd. Być może sztuczka zadziała, jeśli jesteś ładną dziewczyną, ale w innych przypadkach nie możesz próbować. Jeśli wsiadłeś za kierownicę pijany, nie będziesz w stanie udowodnić swojej niewinności. Wnioski: chociaż procedury kontroli i weryfikacji dokumentów nie można przypisać do bardzo przyjemnych wydarzeń, nie należy się denerwować. Wszystko pójdzie normalnie, jeśli nie będziesz przeszkadzał funkcjonariuszowi policji drogowej w wypełnianiu jego obowiązków, a wręcz przeciwnie, będziesz mu pomagał. Miej przy sobie dokumenty samochodu, powtórz obowiązujące przepisy ruchu drogowego, aby nie zapomnieć zasad jazdy. Okazuj szacunek i odpowiadaj na wszystkie pytania inspektora, unikając żartów i zbędnych rozmów. A wtedy inspektor policji drogowej nie będzie twoim wrogiem, ale podobnie myślącą osobą na drodze, a kontrole przebiegną bez zakłóceń. Film o prawidłowej komunikacji z inspektorami policji drogowej.